O książkach. Vendula Czabak i Krzysiu Tomasik.
Książki, o których usłyszysz w tym odcinku podcastu, możesz kupić na stronie wydawnictwo.krytykapolityczna.pl w promocyjnych cenach. Wspieraj niezależnych wydawców.
Dzień dobry, witamy w podcaście Krytyki Politycznej o książkach. Ja nazywam się Vendula Czabak.
A ja Krzysztof Tomasik i dzisiaj witamy wyjątkowo, ponieważ mamy odcinek specjalny, właśnie zupełnie wyjątkowy, nadprogramowy, można powiedzieć.
Odcinek specjalny.
Będzie to też odcinek poświęcony jednej osobie i żeby nie trzymać w niepewności, to będzie tą osobą Kinga Dunin. Nasza koleżanka, bardzo ważna postać krytyki politycznej od zawsze w krytyce politycznej, od zawsze także związana z wydawnictwem i krytyki i z książkami, które się tutaj ukazują. A teraz Kinga ma urodziny, kończy 70 lat i z tej okazji
Chcieliśmy przybliżyć Państwu jej sylwetkę, jeżeli jeszcze jej nie znacie.
tak, albo jeśli już znacie, to jeszcze też dodać nowy kontekst, bo przede wszystkim czytelnicy i czytelniczki strony Krytyki Politycznej znają Kingę jako recenzentkę książkową.
Wspaniałą recenzentkę od razu dodam.
Co tydzień w sobotę, w każdą sobotę mogą Państwo przeczytać nowy odcinek właśnie recenzji Kingi o książkach. Z zasady nie recenzuje książek krytyki politycznej, tylko recenzuje.
Może to i dobrze.
No, w każdym razie taką tutaj została przyjęta zasada.
No bo Kinga nie owija w bawełnę, po prostu pisze po lekturze książek to, co o nich myśli.
<laughs>
Nie zawsze są to, prawda, laurki.
Ale zawsze, zawsze, zawsze wnikliwa lektura i zresztą często nie jest to jedna książka, tylko kilka połączonych jakimś wątkiem.
Tak.
Robią się z tego też trochę takie recenzjo, felietony.
Ale jeżeli myśleliście Państwo, że właśnie Kinga Dunin jest naszą felietonistką, to nie tylko, gdyż jest również socjolożką, działaczką feministyczną od wielu lat, działaczką demokratyczną też, prawda, bo była w opozycji. Jedną z osób, która ukształtowała i stworzyły krytykę polityczną, redaktorką książek i o tym dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać.
I właściwie tego jest tak dużo, że nie wiadomo od czego zacząć. Może zacznijmy.
To ja mam dla ciebie pierwsze pytanie. Kiedy poznałeś Kingę Dunin? <laughs>
A to akurat bardzo proste i bardzo, bardzo łatwe. Poznałem ją w 2004 roku w Łodzi przy okazji promocji książki Homofobia po polsku, książki, W której oboje się znaleźliśmy, znaczy nasze teksty się znalazły. To była dość ważna książka wówczas pod redakcją Błażeja Warkockiego i Zbyszka Sypniewskiego, która miała być taką pierwszą próbą no, opisania właśnie polskiej homofobii, przede wszystkim w dyskursie medialnym. I to była taka książka, która po raz pierwszy postawiła sobie za cel przeniesienie środka ciężkości z homoseksualności na homofobię, że tak naprawdę tu problemem nie jest właśnie homoseksualność, czy jak dzisiaj byśmy powiedzieli LGBT, wtedy jeszcze ten skrót nie funkcjonował, tylko właśnie na homofobię i zdiagnozowanie i opisanie tej polskiej homofobii. Kinga była wtedy też właśnie bardzo ważną postacią dla tej książki i w dużej mierze wywarła wpływ na jej kształt i była takim też dobrym duchem, jako właśnie już osoba bardzo znana medialnie, rozpoznawalna, ważna w tym zarówno właśnie dla środowiska feministycznego, jak i dla społeczności LGBT. No i tak to właśnie było. A wówczas mogę też powiedzieć, że właśnie Kinga była felietonistką Wysokich Obcasów.
Mhm.
Niedawno obchodziliśmy 25 lat Wysokich Obcasów i w pierwszym numerze właśnie był felieton Kingi, Czego chcecie ode mnie Wysokie Obcasy. Później tak się nazywała jedna z jej książek, będąca zbiorem jej tekstów. No i chyba też właśnie te felietony w Wysokich Obcasach dały jej największą rozpoznawalność i największą popularność, które się właśnie ukazywały od 99 roku.
Mhm.
Dzisiaj to w ogóle trudno, <laughs> dzisiaj to trudno wytłumaczyć nawet, ponieważ ten dyskurs właśnie feministyczny, równościowy jest właściwie stale obecny w mainstreamie, ale to były zupełnie, zupełnie.
To był wtedy przełom, prawda? To, o czym pisały Wysokie Obcasy w swoich początkach.
Tak, a jeszcze wewnątrz tych obcasów Kinga Dunin była w swoim felietonie w tenisówkach, jeszcze była bardziej.
Radykalna, lewicowa, widoczna.
Tak. Tak. I rzeczywiście te felietony fantastyczne, dowcipne, złośliwe, sarkastyczne, autoironiczne też, rzeczywiście wywoływały ogromną jakąś taką polemiki, wrzawę. Ludzie pisali jeszcze wówczas listy papierowe do redakcji, część z nich była publikowana.
Niektórzy myśleli, że to jest właśnie jakaś taka wpływowa postać wysokich obcasów całej Gazety Wyborczej, redaktorka naczelna, a to po prostu była taka felietonistka, która wykorzystywała to swoje prawo felietonistki, czyli bycia trochę obok, trochę z zewnątrz i wpadania właśnie raz na 2 tygodnie, ponieważ to było też bardzo gdzieś śmieszne, że Kinga Dunin była felietonistką na zmianę z Joanną Szczepkowską. I to były kompletnie różne temperamenty, kompletnie różne style. Ja pamiętam, jak to śledziłem wówczas na stronie, to było bardzo zabawne, kiedy się wchodziło właśnie na
Nie czytałeś w papierze, bo ja pamiętam z papieru, tam po prostu te...
Tak, w papierze też, ale właśnie chciałem zobaczyć też te komentarze i na przykład właśnie wchodziło się na felieton Joanny Szczepkowskiej i tam był, nie wiem, dwa komentarze takie w stylu: och, jak pani to pięknie napisała, a później się wchodziło na felieton Kingi Dunin i tam była po prostu kilkadziesiąt taka nawalanka między przeciwnikami i zwolennikami, więc to rzeczywiście była... To były takie fantastyczny czas i to były rzeczywiście takie felietony, też wiem po sobie, ale też po kręgu znajomych, na które się czekało, na które rzeczywiście to był taki właśnie ten nasz głos mniejszościowy, to jak nie wiem, ukazał się jakiś mizoginiczny tekst albo homofobiczny, to właśnie się czekało na tą polemikę Kingi Dunin, która będzie, która się ukaże i jakby weźmie nas w obronę w tym mainstreamie.
Tak.
Rzeczywiście i to był ten, tak trochę to wspominam.
Tak, no bo Kinga Dunin jest nie tylko felietonistką, ale jest też autorką książek i to wielu książek.
Tak, no właśnie to jest wielu, wielu książek. Przede wszystkim my tutaj musimy i chcemy powiedzieć o książce, która ukazała się u nas, w naszym wydawnictwie.
Tak, czyli rozmowę rzekę Sławka Sierakowskiego z Kingą Dunin, Kochaj i rób. Ale to już właściwie chyba było takie zwieńczenie
No tak,
jej książkowej drogi.
to jest tak, ponieważ tutaj jest właśnie ta rozmowa Sławka Sierakowskiego, o której wspomniałaś, która jest przetykana właśnie innymi tekstami i które no tam są po prostu dopowiedzenie, wyjaśnienie też takiej drogi życiowej Kingi, o której też wspominałaś, która też jest bardzo, bardzo ciekawa.
Mhm. Tak.
I ta książka Kochaj...
I też bardzo konsekwentna, prawda, w swoich wyborach, bo właściwie przez całe życie walczy o prawa mniejszości.
Tak, i rzeczywiście tutaj ta książka wciąż jest u nas w księgarni do kupienia, na stronie, zarówno wersja papierowa, jak i e-bookowa, do czego bardzo, bardzo serdecznie zachęcamy. No to jest po prostu jedna z książek, która wyjaśnia tą drogę Kingi Dunin i wyjaśnia, skąd ona taka się wzięła.
Ale też właściwie my też możemy się pod tym podpisać, no bo jest to taka lewicowe spojrzenie na świat, lewicowe przekonania i walka o lepszy świat dla nas wszystkich.
Tak, no i jak...
Wiem, jak to górnolotnie brzmi, no ale <laughs> czasem trzeba.
I skąd to wszystko się wzięło, ale oczywiście nie będziemy tutaj tylko się ograniczać tylko do tej jednej książki, ponieważ zanim powstało wydawnictwo Krytyki Politycznej, Kinga już wydawała książki i też część z nich na pewno jest jeszcze dostępna i warto je...
Mhm.
To były wówczas głośne, ważne książki, na przykład Karoca z dyni, czyli zbiór z 2000 roku, znalazł się w finale Nike.
Mhm.
Wówczas to były takie czasy. Książka przegrała z Jerzym Pilchem,
Symbolicznie.
więc to tak, to rzeczywiście symboliczne, zresztą to śmieszne, bo taki był kwestionariusz w Wysokich Obcasach, gdzie znani mężczyźni odpowiadali na takich kilka...
Chyba nadal jest ta męska końcówka, czy coś innego?
Nie, to był kwestionariusz Prousta
Okej. A, tak, pamiętam. Masz rację.
i tam był rzeczywiście kiedyś Jerzy Pilch i zapytany, czego się boję, odpowiedział Kingi Dunin.
Ha, ha, ha.
<laughs> Więc rzeczywiście to mi się też przypomniało. Karoca z dyni to jest książka, którą łączy opowieść o Kopciuszku. I tak naprawdę to jest ta baza tej książki, wokół której ogniskuje się.
Tak, że kobiety są tymi kopciuszkami, które cały czas próbują wejść do zamku, do mainstreamu.
Tak, ale też tu jest właśnie taka próba no, przepisania innego spojrzenia, na przykład właśnie upomnienia się o te złe siostry, co one czuły, jak one były i też zastanowienia nad innym zakończeniem na przykład, że być może książę wcale nie musi się związywać z Kopciuszkiem, może się z jakimś innym mężczyzną związać, czy po prostu z innym mężczyzną, więc to jest też fantastyczna sprawa.
Mhm.
A pierwsza książka Kingi, ta o gospodyni domowej, to jest rok 1996, to są rzeczywiście stare dzieje. I też mogę powiedzieć, że ta książka jest pod wieloma względami wyjątkowa, ale też wyjątkowa ze względu na tekst, oczywiście lesbijki.
Wtedy, rok wcześniej w popularnym talk show Polsatu był odcinek takiego programu Na każdy temat, który później prowadził Mariusz Szczygieł, a wtedy jeszcze prowadził Andrzej Wojciechowski, szef Radia Z, i właśnie był ten odcinek z lesbijkami.
Boże, myślałam, że na każdy temat to tylko Mariusz Szczygieł.
I tu jest rzeczywiście u Kingi fantastyczna, fantastyczna analiza tego programu i tych założeń, które funkcjonowały wówczas w mediach, w telewizji, w jaki sposób się o tym mówiło, w jaki sposób się rozmawiało.
Mhm. A w jaki sposób?
No, protekcjonalny, z pewnymi założeniami, ze zmuszaniem do tłumaczenia się właściwie ze swojej homoseksualności. No tak jak mówię, wtedy to był 95, 6 rok, to zupełnie inaczej funkcjonowało i w ogóle samo podejmowanie tego tematu to już było naprawdę, naprawdę, naprawdę coś.
Wydarzenie.
Zresztą Kinga Dunin też jest autorką wielu takich bonmotów, które funkcjonowały właśnie dzięki temu, że ukazywały się w ogromnych nakładach, w Wysokich Obcasach. Ona na przykład stworzyła to określenie, że tak naprawdę mam wrażenie, że teraz już się nie mówi o syndromie postaborcyjnym, że to już jakoś zostało wyparte, ale kiedyś to było bardzo, bardzo silne, ten taki medykalizujący dyskurs, który wmawiał kobietom, że po aborcji będą miały traumy do końca życia. No i właściwie
Mam wrażenie, że cały czas się o tym mówi.
Kinga to kiedyś w felietonie fantastycznie przerobiła, pisząc, że tak naprawdę to jest syndrom postanteaborcyjny i że to jest efekt po prostu tego, w jaki sposób się...
Mhm. Okrutnego prawa, no.
Tak, ale też tej całej medialnej, tego całego medialnego dyskursu, który się dzieje dookoła. I jeszcze może powiem o książce Zadyma, która chyba też jest jedną z moich ulubionych książek Kingi. To jest książka będąca zbiorem jej felietonów, często poprawionych, często wybranych oczywiście. Też lubię, dlatego że tu są dwa felietony, które zostały odrzucone przez redakcję Wysokich Obcasów i w tym sensie to mamy takie też pokazanie, gdzie są granice tego wówczas tej redakcji, która właśnie co już jest
Które tematy zostały odrzucone?
tak, co już jest za dużo, w jaki sposób jest już to tłumacz, ale także w Zadymie jest fantastyczny esej, tytułowy esej Zadyma, opowiadający właśnie o taki autobiograficzny o drodze Kingi Dunin.
Tłumacz.
Zresztą ten esej początkowo się ukazał w jednym z numerów Krytyki Politycznej, a później rzeczywiście trafił do tej książki. No i też chyba jeszcze musimy powiedzieć o tym, że Kinga też jest takim dobrym duchem właśnie wydawnictwa, także jako redaktorka.
Tak, to prawda.
I rzeczywiście bardzo wiele książek, o których być może nawet Państwo nie wiedzą, bo często wiem, że stopka redakcyjna.
Autorzy, ale też czasem autorzy proszą o to, żeby to Kinga Dunin była redaktorką ich książki.
To tak, to prawda i tutaj rzeczywiście no na przykład wywiad rzeka Michała Sutowskiego z Agnieszką Graf, to jest to, co mi przychodzi do głowy, także
No to jest też najnowsza książka Michała Sutowskiego, która się pisze o prezydencie Kwaśniewskim, którą też redaguje Kinga.
no tak, nie wiem, czy to możemy zdradzać już, ale jak zdradziłaś,
No w zapowiedziach <laughs> już krąży.
to już, to właśnie, to już możemy zdradzić, ale tych książek oczywiście było bardzo, bardzo dużo.
No nasz zeszłoroczny hit też Społeczeństwo Populistów.
Kinga też była redaktorką mojej pierwszej książki, pierwszego wydania homobiografii, za co też jej bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję i rzeczywiście też była takim dobrym, dobrym duchem tej książki, to już 16 lat temu, ale pamiętamy, ja na pewno pamiętam. Więc
Tak, no bo spotkaliście się też z Kingą Dunin w Krytyce, bo właściwie od początku oboje jesteście związani. Czy bardzo wcześnie.
no to właściwie nawet nie, to właściwie Kinga mnie wciągnęła do krytyki tak naprawdę, mogę tutaj też to zdradzić. I rzeczywiście Kinga jest od pierwszego numeru, tego numeru z 2002 roku, już tam jej tekst czy wypowiedź, już nie pamiętam, ale rzeczywiście już po prostu jest. Także rzeczywiście to jest wieloletnia jakaś taka wierność instytucji, z czego się bardzo, bardzo, bardzo cieszymy.
Z czego też instytucja bardzo czerpie.
I tak,
<laughs> Że tak bezosobowo mówimy, instytucja.
<laughs> jesteśmy dumni i to jest też taka no, pamięć instytucji, bo też wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby te osoby, które właśnie są długo związane, Wiadomo,
Też miały swoje miejsce w tej historii, prawda, krytyki politycznej.
tak, ale też one dzięki temu mają po prostu są częścią tej historii. Wiadomo, że to się musi zmieniać, bo niektórzy odchodzą, przychodzą nowi i jeśli jakaś organizacja żyje, no to te zmiany są nieuchronne, ale też jest bardzo ważne, żeby takie kotwice też po prostu były. Także to był chyba nasz taki <laughs> list miłosny do Kingi i
Podziękowanie, gratulacje, życzenia.
tak, życzenia, prezent urodzinowy na tą fantastyczną rocznicę i życzenia co najmniej drugie tyle. I z tekstami, i z redakcją, i po prostu
I też z obecnością w krytyce politycznej, która jest dla nas bardzo ważna.
tak jest. Także to był odcinek specjalny naszego podcastu, odcinek poświęcony Kindze Dunin. 100 lat, jak kiedyś napisała w felietonie z jakiejś okazji jakiegoś właśnie świąt, napisała wszystkie bąbelki z mojego szampana dla państwa, no to my dzisiaj też mówimy wszystkie bąbelki z naszego szampana dla Kingi Dunin.
Dokładnie.
<laughs> I do usłyszenia w maju.
W maju. <laughs>
Tak, będziemy rozmawiać o naszych majowych książkach, majowych nowościach i majowych rekomendacjach.
Kwietniowych, bo o majowych już rozmawialiśmy.
Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs>